Hej, hej, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny patch w Honkai Impact 3. Dzisiaj wychodzi nam nasza cudowna nowa wersja Elysji. Tak, ja też byłam w szoku, że zrobili kolejną Elysię. Myślałam, że jak zakończył się ten cały rozdział z Elysią, to ona tylko będzie miała dwa Battle Suite i już się nie pojawi. Okazuje się, że jednak się pojawiła. Więc trochę już mamy odłożonych. Życzę Wam też powodzenia w wishowanku, polowaniu. I co, bez zbędnego tego zaczynamy. Widzę, że dali nam totalnie dziesiątkę free, więc mnie to mega cieszy. Mam dosyć blisko do gwaranta. Pamiętajcie, w Honkai Impact macie zawsze jedną tylko eskę, tak zwaną piąteczkę, więc nie wypadnie Wam, nie możecie przegrać, tylko że no w 100 wishach, nie? Jej broń. Oczywiście dostaliśmy stygmę do wyboru, a to jest chyba nowa broń pod naszą... Aha, tak, to będzie nowa broń dla Seele. No i mamy znowu to. Tu mamy jeszcze ten... Wow! Wow! Dreamweaver dodali. No i najnowszą herszkę bronię i herszkę Finality. Jajciu, ja mam 37 do gwaranta. Uuu, może będziemy ten... Dobra, skupmy się na naszej pięknej Elysji. Ja jestem wielką fanką Elysji, więc musimy ją mieć. Czy będzie w tej darmowej dziesiątce? Oby. Panie, że daj całą dziesiątkę darmową. Jejciu, dajcie mi Elysię. Elysia, Elysia, come home. A oczywiście. U? Wie? No oczywiście. Ja wiecie, w darmowej to żeby wpadła, to po prostu cud by musiał się zdarzyć. Dobra. Darmowy, tu mam 5. To jest właśnie to, bo on powie mi właśnie, no zużyć 5 tych i dopiero ten. Potem najwyżej będziemy pojedynczo robić. Na razie walimy jeszcze dziesiąteczkę. No i wiecie co, no to jest jednak ta wada w tym Honkaju, że niestety... A, oczywiście, że niestety nie 160 jak w większości gier, czy nawet 150, przepraszam, 1600 czy 1500, tylko że właśnie 2,8. To jest bardzo dużo. To nie tak, że tutaj bardzo łatwo nazbierać pulki, niestety nie. O kurczę. To zwykle mi wypada blisko tego gwaranta. A chciałam po broń popolować, ludzie no. I tak mam, nie wiem jaka będzie kolejna Walkiria. A na dodatek, no patrzcie ile trwa, 42 dni ten baner, plus jeszcze inne banery, około 60 dni trwa teraz jeden patch, więc mega długo wydłużej. Nie wiem dlaczego. Czyżby nie mieli pomysłu na ciągnięcie tej gry? No zrobili part 2, który mi się bardzo podobał na początku, ale tak pomieszali z tym, że już średnio. Potem piszę, że w 6, więc jak nie wypadnie w tych 10... O, Kurde. To będziemy wishować pojedynczo, bo mamy 5 wishy, nie? Może nie będzie na gwarancji. No weźcie mi w tej dziesiątce, no. Elysia. Pink Elf, come home. Ja już nie przyjdzie do domu, ta. Na broń to będę miała też na pewno. No dobra. Teraz robimy tak zwane pojedyncze, bo no nie ma co na razie marnować. Oczywiście nie spodziewam się niczego innego w tej grze. Jeju, 3 przed! 3 przed, powiem wam. To jest przegięcie. Ale jestem zadowolona. Czekajcie, tylko zrobię rzucik ekranu. O, o, o. No ja jestem zadowolona. No ona jest piękna, no popatrzcie, to jest cudo, to jest cudo, ona jest cudem. Jesteś piękna. O. No to co, lecimy tutaj. Mamy dziesiąteczkę z tych ticketów, więc lecimy dziesiąteczkę. Tutaj zawsze coś poleci. Ale pytanie co? Ja bym wolała broń. Mówisz broń, dostajesz stygmę. Okej, jeszcze jedna stygma i ja jestem zadowolona, bo mam właśnie skrzyneczkę, bo dostaje się skrzyneczkę za pierwszy dzień logowania. I właśnie w tej skrzyneczce mam... O proszę, ja już mam full. Właśnie masz jedną do wyboru stygmę, to wyleciały mi właśnie dwie. I tamta, no to ja mam już 3 stygmy. No ale nie, niestety nie przerwę, bo no chcę jej broń. No mówmy się, no ja chcę jej broń. Nie musimy log. Ja za chwilę będę ją ubierać, więc nie musimy. W 19, no dobra, no. Co ja poradzę? No lecimy, no. No i ja nie muszę nawet ze skrzynki już teraz nie muszę wybierać, mogę sobie wybrać to do ulepszania z tym, bo właśnie mam full. Ale teraz szansa, że będzie teraz broń, to jest mała. Bo masz gwaranta zawsze, że jedna rzecz, albo broń, albo właśnie stygma. No dobra. Fu. 9. Fu. Dobra, walimy dziesiąteczkę, nie będę się tutaj bawić w pojedyncze wishe. Jeszcze poleciała stygma do rozbicia albo zachowania. Jest! Jest, proszę, Pure Love Whisper. Oh my god. Ale by zaskoczył, jakby mi dali drugą.
No to cel, moi drodzy, jest osiągnięty. Jestem zadowolona. No to już wiadomo, że nie pójdziemy, mam 56 i nawet nie mam na jedną dziesiątkę, więc nie. Tutaj sobie wrzucimy jednego, zobaczymy. Nie liczę tu na szczęście. No właśnie, nie liczę. Ale good, good, okej, okej. I wiecie co? Ja sobie tu powiszuję te 5 wishy. To jest właśnie to, że nie mamy za eventy, za jakieś dzienne w gildii czy coś. Nie mamy właśnie tych ticketów. Je możemy praktycznie tylko w 5 na patch. Na patch nawet, bo 2 dostajemy z gildii, to się odświeża tylko co patch i 3 dostajemy chyba za supli, takie te w domu. I kurczę, no, ja nie widzę żadnych innych sposobów, żeby zdobywać, bo nawet nie ma już od tego. No to kurde, no. Słabo powiem wam. Słabo ze zdobywaniem tych supli zwykłych. No jeszcze BAB to w ogóle się nie liczy. No tutaj na takie proszę, jak ktoś nie zdobył finality albo broni najnowszej, znaczy już nie najnowszej, bo jest nowsza, to proszę. Mamy teraz okazję, tylko żeby jeszcze były te podstawowe wishe skądś do zebrania. Normalnie. Ich tylko mamy pogrom tych wishy, chyba jakieś 40 albo 50, tak na oko. Jak jesteś nowym graczem. Jak nie jesteś nowym graczem, to musisz ciułać. Widzicie, 32 i ten, i mam jeszcze tylko 65% szans, że będzie to nowa. O, jeszcze jest w ogóle ten, widzę, shopik. Znaczy dlatego, że aż sięgnę na kasę, no na primo by wolała. A, że misję, aha, okej. Patrzcie, 60, nawet patrzcie, jeszcze się pomyliła, 68 dni. Boże, ponad 2 miesiące, no pogięło ich. Czy ja ją w ogóle mam? Wiem, że kiedyś na jakimś koncie poniosłam, a czy ja ją mam? Ale idę zakład, że patrzcie, 15 tysięcy tylko, a 30 trzeba, by mieć jej skin przegięcie. I 800, żeby mieć tą panią. Tych dwóch nie mam, więc nawet nic to nie da. Zobaczmy. Nawet tutaj nie ma finality, widzę. To by mogła iść, ale to potrzebuję 100, a mogę tylko 35, więc no w to sobie odpuścimy. Tu już prędzej. Zobaczmy, ile mamy tych. Też 37, więc no coś sobie wezmę na pewno. Co jeszcze nie wiem, ale na razie znajdźmy naszą mamuśkę piękną.
妖精さん愛の紳士でも、
O, Ona jest cudowna, Elysia, ja cię kocham.
どんな風 に 呼ばれても、エリシアはエリシアなのよ。
Nie mogę ci niestety zrobić większego eski, bo... Elysia, oh yeah. O, tylko tyle było trzeba na 80 level.
舞い 散 る花にみんなの願いと祝福を乗せて、遥 か彼方まで届けまし ょ
Okej. Jesteś cudowna. Oczywiście od razu robimy swapika, nie będziesz ty latała z jakąś... Ale tak jak patrzę na miniaturkę, to nie wygląda jakoś... Tak, mogę zrobić quick upgrade'a. Na max level. No i super, proszę. Free R? A, że... O, tak, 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 tak. Robimy, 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 robimy. Ale dziwnie wygląda z tym. Okej. Upgrade robimy kolejny. Popatrz, jak ona jest po prostu... O! No i ja jestem zadowolona. Proszę, całą Elysję ubieramy. Quick upgrade'ik robimy. Tylko czy będę miała te, żeby zrobić jej upgrade całkowity. Właśnie tych mi zabraknie, no tak myślałam. I tu zabraknie mi. No ale nie ma to znaczenia jakiego super. Zaraz rozbiję tamtą, to zrobię, więc spokojnie uzbieram. Dobra, kochani, to będzie w ogóle na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się... Jezu, jak ona jest cudowna! Że wam się podobało wiszowanka. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subskrypcja mile widziana. I życzę wam powodzenia w wishowaniu.
休 日チケットは1秒で宿 題が 終わるの？
Mam nadzieję, że zdobędziecie to, co chcecie.
100 枚くれる？
Może chcecie coś innego niż Elysję zdobyć.
お願い。
Chociaż chyba na razie tylko możemy zagłosować na broń nową poselę. Chyba tylko tyle.
週 の目標を達成したら好 きなものを食べるんだ。
Okiana, weź mi się zmieniaj.
達 成 できなくても食べる。
I co, do usłyszenia. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Heja!